Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym filmie. Jesteśmy na plantacji kukurydzy Chrisa Rolnika. Aj, dobra. Odmiana Plantus. Chris tu przyjechał dokończyć. Zobaczcie, co ten Zeagran w dawce półtora litra zrobił. No normalnie sam jestem zaskoczony, że tak to wszystko wysiadło. Podejrzewam, że i temperatura tutaj odgrywa rolę, że jest ciepło, nie pada. Co z tą kukurydzą się tu ludziska dzieje? Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siódmy się pojawia. Nie ma takie kropeczki. Ale tak jak wam wspominałem, te kropeczki mogą być wywołane tym, że no mam gumki do wymiany, a tu ostro, ostro. I ta część już dostała witaminy, ta jeszcze nie. Także ruszam tu dzisiaj znowu z aminokwasami. Co tu było, ludziska kochane? No prawdopodobnie rzepak taki duży tutaj też. Tutaj też, ale mam taką plantację, że rzepak jest naprawdę duży i trzyma się. Uuu, to tam się spóźniłem. No ale dobra. Rzepak rzepakiem, on se tutaj będzie odciągał. Co tutaj jest? O, takie bluszczykowate. Powojki chyba. One się pną po dole. Takie dziady są. Oj, tam taki rzepak jest i on jest. Ale tam ta kukurydza jest mniejsza, tam jest bezorkowo. Bezorkowo. No ale dobra. No, różne są pola, różny stopień nagrzania. Tu akurat jest w takim obrębie wolnym. Co tu się dzieje? Suchutka roślinka. No, są mniejsze, większe, ale idzie. Idzie. Kubuś tak się mieści. I no tak się mieści. Ja zakładam kamerę na głowę i już tutaj, no nie wiem, czy cokolwiek będziecie jeszcze chcieli usłyszeć, ale jak widzicie, Zeagranik w dawce półtora litra, nikosulfuron w dawce jeden litr czterdzieści. Tu peszu jako tako nie było, także. Także ja tu się pakuję. Koła Chrisa Rolnika dalej na miejscu. Oj, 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 oj. Oj, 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 dobra. I do ciągnika, i bela rozłożona, wałek załączony, załączony. A może wrzucę jakieś tam światło, żeby cokolwiek było widać, załączony. I dyfer. No i ciekawe, czy teraz przeniósł. Przeniósł, tak, na Świdnicy przy przeniósł te pole, czy nie przeniósł tego pola, jestem ciekawy.
No, wszystko to samo co wczoraj. O, tam jeszcze siarczan magnezu delikatnie tam około trzy i pół kilo. Do tego aminokwasy, antykrysu jedź. tysiąc trzysta pięćdziesiąt obrotów i lecimy. Aminokwasy w dawce jednego litra. Do tego bor półtora litra i cynk około półtora kilograma mniej więcej, to jakieś, nie wiem, sto siedemdziesiąt gram cynku. No akurat tyle mi zostało, reszta nie dojechała, no i, i tak dlatego <clears throat> zostawiam sobie świdnicę na wzmocnienie, ale to najprawdopodobniej jutro. Jutro jest czwartek, może w piątek. Dlatego, żeby tam to wszystko siadło, bo tam to było wszystko potężne. No i nijak to się ma na przykład do tego pola. No to ogólnie wydawało mi się, że to wszystko takie duże, a tak naprawdę, tak naprawdę nie było źle. Pięknie tutaj mi tu wysiadły te chwasty, już ta kukurydza jest no wolna i, i można by powiedzieć ma wolną drogę już do, do wzrostu, tak? Żeby sobie leciała. Tu myślałem, że wygniotłem ja kołami, ale no niestety. A, czy halogeny wam coś pomogą? A może pomogą? Do tyłu nie będę dawał. Bez sensu, na razie ładnie belkę widzę jeszcze. No i miejmy nadzieję, że ją tutaj trochę pokrzepi. No miał być jeszcze mangan, ale również nie dojechał. Tak na razie jest również nie do zdobycia. A może tak dla testu i, i dlatego jak gdzieś ten mangan przyjedzie, to sobie przyjadę tutaj w takie plantacje, wiecie, no tam gdzieś po dwa litry by trzeba go dać akurat tutaj. Akurat by tutaj pasowało. No i jestem ciekawy takiego manganu. Koszt niewielki, bo chyba dwudziestka kosztuje dwieście czterdzieści złotych, czyli tam po dwadzieścia pięć złotych na hektar, tak? Można powiedzieć. Zależy ile damy, no ale załóżmy na, na dziesięć hektarów to tam po dwadzieścia pięć złotych na hektar. Dużo, niedużo, no razy tam jakąś ilość hektarów może się uzbiera. No ale jeśli miałoby to jakkolwiek wpłynąć nawet na pięćdziesiąt kilo kukurydzy, no bo sto kilo kukurydzy, no może sto kilo kukurydzy, no to byłoby tam załóżmy pięćdziesiąt czy sześćdziesiąt złotych, a to by kosztowało dwadzieścia plus paliwo, a to załóżmy trzy dychy na hektarze. trzydzieści złotych na hektarze, dziesięć hektarów, trzy stówy. No, czyli coś by tam było, tak? Wiadomo, zależy jakie to kawałki, jak to akurat tu jest jeden, to jak już tam nie ma wielkiego problemu, wjeżdżasz i, i lecisz sobie. I sobie lecisz.
No, tym razem mnie nie przeniósł. Pokaż, Chrisu, którym ty tu rządkiem jeździłeś, czy dalej jednym? No dobra. To takiego znaczenia nie ma. Gdzie on teraz mnie każe skręcić? No, wam powiem, że pod tymi halogenami to gorzej widać, aniżeli pod, pod światłami. No ale dobra, trafił w zero. Trójki to on se tu nie wrzuci, za mało obroty. No, ale sobie Chrisu pędzi, leci sobie ładnie i na spokojnie sto dziewięćdziesiąt litrów. Nie ma co, to na razie ta kukurydza jest mała. A może jak te aminokwasy tak jej pomogą, czy coś, no to jeszcze się zastanawiam, może by tam jeszcze z tym manganem to jeszcze by dorzucił litra. Mam nadzieję, że tam by się nic nie pocięło. No i dzisiaj nawigacja pięknie współpracuje. Wjeżdżam mniej więcej w te same rządki, albo gdzieś tam nawet jeden każe mi skręcić. No i teraz jedzie na zero. Coś jakby się trochę jej poprawiło. Coś by Chrisu może beleczkę delikatnie do góry podniósł, bo ciśnienie tam cztery trzy bara, ładnie sobie dolatuje. Prędkość dziewięć cztery. No i takimi sobie środkami sobie jadę w kukurydzę. Aminokwasy są ponadplanowe, ale no patrząc co tam się z tą pszenicą stało, czyli załóżmy jej pomogło, no to sobie myślę tak, może jej to warto w tą kukurydzę dać. Różne gdzieś tam opinie czytałem, trochę tam byłem też zaciekawiony, ktoś napisał, że plon trzydzieści procent większy. No nie wiem, sprawdzimy to. Może to sprawdzimy. <clears throat> Trzeba byłoby rzeczywiście, wiecie, tak zrobić, że cyk, cyk, cyk i jeden opryskiwacz na przykład zostawić i wtedy z tamtej strony i zobaczyć tą różnicę. Bo mówiłem, że jeszcze ten <clears throat> siódmy, ósmy list, tak, jak ona no, na razie jest jeszcze mała. To na razie można powiedzieć, że to jest na piąty, szósty wspomaganie, czyli tu gdzie programuję ten plon. A my czekamy po prostu na dalej, tak? My czekamy sobie na dalsze liście i na dalszy jej rozwój. Chciała ciepło, to ma te ciepło, ale nie wiem, czy o takie ciepło jej chodziło. <laughs> Bo rzeczywiście jest tu jej naprawdę ciepło. Jest tutaj jej ciepło teraz, tą dzisiaj trzydzieści stopni przygrzewało, no dlatego czekam naprawdę tak do samego wieczora, jeśli chodzi o, o te zabiegi. No bo jak jest tak ciepło, no nie ma tej rosy, nie ma niczego. No, po co tutaj w dzień to walić, wiecie, tam, no można było, ale zawsze Chris coś znajdzie sobie innego do robota, to sobie wdmuchałem trochę ciągnik, a to filtry powietrza, a to w kabinie, a to filtry kabinowe trochę podmuchałem, a tam gdzieś tam po tych zbożach, po tych trawach, po tych polnych się jeździło, mówię, dobrze, wydmucham sobie, a tu, a tak, no i o.
A nagle ciemno. No ale mi to nie przeszkadza. No. Ojciec się śmieje, mówi: ledy masz, nawigację masz, możesz robić po nocach. No i w sumie racja. Dzisiaj taki dzień był spokojny. Wczoraj do pierwszej Chris pobuszował, dzisiaj tyle nie będzie buszował, bo z tego względu, że tu nie mogę utrafić te rządki. I ca-, całkiem, ta, całkiem prze-, przewaliłem, dobra. <laughs> O, teraz ten słup. Pojechałem gdzie indziej, no ale dobra. On, on się teraz mieści. Teoretycznie tu pamiętałem zawsze, że była ścieżka i teoretycznie tu powinienem sobie wjechać. No i sobie tu wjeżdżam. No i rzeczywiście pasuje. Będzie tam może delikatny mijak, ale to tam. To nie są chwasty. Także na tych chwastach trzeba się mocno skupić. Tu aż tak mocno nie muszę się chyba skupiać. Spróbujemy pojechać tak, żeby nie trafić w słup. Cyk. Przy chwastach kręciłem bączka, nie wiem, czy dobrze mi wyszło te bączki. To już nie będę cudował. Beleczka do góry, cyk. No, można byłoby się tam gdzieś wyminąć może. No i to właśnie jest w Krukowiaku to, że tu powinno być takie, wiecie, żebym ja dobrą zwijał. Punkt zerowy powinien być wytyczony, nie? Gdzie to właśnie ten jest poziom? Albo fajnie byłoby na komputerze, wiecie, do składania i, i tryb zero, żeby on to jakoś sam na jakieś czujniki sobie wyszukał, bo nieraz w nocy jest tak, albo gdzieś krzywo stoi i, i naprawdę, no, nieraz trzeba się dobrze na, natańczyć, żeby on żeby on sobie tutaj to trafił. A i dobra, taki numer zrobimy. Może sobie psikniemy tutaj z powietrza. Dobra. Do góry. Tu pierwszą ćwiartkę, bo rozłożymy. Różnie to bywa. A później w słup. A później w słup. I później, kurde, co się stało? Podejrzewam, że i tak mi jeszcze zostanie tego. Nie ma co cofać, bo ta belka jak na traperze, to ona zjeżdża na dół do tyłu. Odblokowany, odblokowany. Dobra, żeby nie było. Wszystkie te trzeba załączyć. I rura. I rura. Lecimy w tą mamałygę. Dobra, tu sobie gasimy. O, teraz zero sześć. Czyli za tym słupem Za tym słupem po prostu tutaj inaczej Mateusz wjechał. Chyba, o, teraz jest zero. No dobra, troszkę tam pogniotę. Ale mówię, zawsze mniej, aniżeli miałbym po całych rządkach jeździć, nie? Zobaczcie, jaka teraz to była strata. Jakoś buraków nie, nie było, szkoda, ale w tym roku kukurydzy mi szkoda, dlatego taką aferę wprowadziłem. Ciągnik na warsztacie, opryskiwacz na warsztacie, zmiana kół na inne z osiemdziesiątki. No ale naprawdę teraz, teraz widzę, że <clears throat> nawet jak coś tam tym ciągnikiem, ja nie mam wielkiego pola manewru, naprawdę, jeśli chodzi chyba bardziej o przód, bo wiadomo, że przód steruje, to nim rozjeżdżam, tyłem rzadziej mi się wydaje. No i pięknie na zero. Nie mógł tak od razu mi robić, jak pryskałem na chwasty, tylko jakoś mi cudował. Skręć tu, rolniku, skręć tam, rolniku. No ale to nieważne. Nieważne, bo tu tutaj teraz już jest tam w miarę, widzę, że ładnie. No i teraz trzeba się cieszyć, no i liczyć na to, że ta kukurydza dostanie tej wody. No, że wspomniane mikstury przyniosą jakiś tam efekt. No i zobaczymy, jak to wszystko wyniknie, jak to będzie wyglądało. No na pewno będę monitorował, będę sprawdzał. Chociażby teraz by trzeba było poczekać ze trzy cztery dni do weekendu. A jeszcze mnie czeka Świdnica. I zobaczyć, co to tam, wiecie, co to tam wniosło i jak to wszystko wygląda. I na Świdnicy no na pewno tam będzie Armagedon, jeśli chodzi o te aminokwasy, bo tam naprawdę jest wszystkiego i tych bylicy, i przytuli, i tego, i tam. Tam jest moja wina też, bo trzeba było się wybrać z nikosulfuronem wcześniej, owalić już Peugeot dwóch liści, załóżmy, czy tam przynajmniej półtora tygodnia wcześniej się wybrać, no bo jednak tam, gdzie ten peszton będzie długo siadał. No chyba, że chyba, że będę zaskoczony, bo wiecie, no dawka, pogoda, upał, tak, temperatury wysokie, nasłonecznienie, no i to też wpływa na szybsze zamieranie tych chwastów, no ale też po prostu bardziej nam uszkadza tą kukurydzę. No bardziej to odczuwa, tak? Tak bym powiedział sobie, że ona to bardziej odczuwa, aniżeli w taką, wiecie, fajną, wilgotną ziemię. No i o, gdzieś tutaj też żeby puknąć. Dałem mu wcześniej, żeby już mi pikał. No i rzeczywiście pika mi wcześniej. Tu chcesz? Tu? O tu.
O, to teraz to ciekawostka. Aha. O, ciekawe. Zawsze mi pryskał całym opryskiwaczem. A teraz nie chcę. Aha, bo tam się machnąłem. No widzicie. Tam się machnąłem. Czyli teoretycznie trzy metry te ścieżki, ale dziwna sprawa, no może zawsze byłem właśnie jak od tego słupa na tak zboże posiałem. To dlaczego on sobie tutaj... A, tutaj coś tam się ciekawego działo. Aha, rządek wtedy przejeżdżałem. Dobra, już rozumiem i on sobie wyłapał, że on jest po prostu na te... Yy, wiecie. Inaczej, zero czterdzieści. No ale dobra, już powinien się to psikać. Ile mi tam zostanie tej ciapy? O, ja cię kręcę. Jeden rządek każe mi przeskoczyć już, no to dobra. Pal sześć. No nawet chyba tu jechałem. Tak mi się wydaje, bo no, tak jest sucho, że nawet śladu, no tam gdzieś o, jak zarośnięte, to wtedy widać, że było tam tym ciągnikiem przejechane, a tak to nie za bardzo. Nie za bardzo, ale teraz już lepiej jedzie. Ja tu się martwiłem, a tu widzę, że jest łohoho. Coś tu sobie przy, przygotowałem się na sześć hektarów. A ja tu widzę, że mocno mi to zostało. Mm, mm, mm. Syto, Krysie. Dobra, to zrobimy sobie doświadczenie. Damy sobie więcej wody. I zobaczymy, co to teraz płynie. Rośliny są suche. A co tam? Jak to tam wyjdzie teraz? Trzeba by teraz zejść na dwójkę i... Bo mi za bardzo kapie z tych, tych dysz. Widzę to ładnie pod halogenami, jak tam to kropi. Nie, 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 dobra. Damy mu dwójeczkę i będzie się tu na dwójeczce klekotał. No, tak widzicie, no. Tak to wygląda ta kukurydza. Nie jest zła, szału nie ma. No. Oby teraz w górę. To dziękuję. Do usłyszenia, pozdrawiam. Cześć.